Cześć wszystkim maniakom StarCrafta 2. Dzisiaj mamy poniedziałek, więc rozpoczynamy kolejną dawkę właśnie StarCrafta 2, dzięki której wszyscy możecie bardzo podniecać się niczym ja oczywiście tymi rozgrywkami, no i oczywiście uczyć się z tego, co pokazują nam tutaj wszyscy pro. Ja nazywam, jeśli nie wiecie, jeszcze tego nazywam się Z, będę waszym komentatorem w tym epickim showmatchu Best of 7 pomiędzy Dimagą, który tutaj jest oczywiście z Music Television, Dimaga grający jako czerwony zerg, jego przeciwnikiem jest duckloadra, czyli White-ra grający tutaj jako niebieski protoss. Obaj ci gracze pochodzą z Ukrainy, więc mamy tutaj takie troszeczkę takie ukraińskie korzenie tego showmatchu. Best of 7, czyli do 4 wygranych. Pierwsza gra rozpoczyna się oczywiście na Scrap Station i może być tutaj troszeczkę za głośna muzyka, jeśli jest, no to oczywiście napiszcie mi, to od razu to poprawię. Troszeczkę tutaj było problemów z tym komputerem, jak zwykle komputer nie działa tak, jak należy, co już jest oczywiście historią mojego życia. W każdym razie pierwsza gra na Scrap Station. Zerg może czuć się bardzo komfortowo na tej mapie, może bardzo fajnie zaekspować sobie w swojego naturala, który jest broniony skałkami z jednego wejścia. To drugie przejście jest także dosyć wąskie, więc spokojnie będzie w stanie tutaj sobie to zakripować. Pomimo tego oczywiście, że ta ekspansja jest troszeczkę daleko od maina, to zakripowanie nie jest takie trudne, jakby się wydawało. Protoss jak na razie rozpoczyna od swojego pierwszego gatewaya, który stawia na rampie i zastanawiam się, czy nie będzie tak, że decydował się tutaj na chociażby postawienie drugiego gatewaya mniej więcej tutaj, czy może nawet tutaj, tylko po to, żeby zostawić miejsce jedynie dla jednego zelota, który spokojnie właśnie tą rampę zablokuje. Zastanawiam się także, czy White-ra będzie decydował się na szybką ekspansję. Możemy widzieć coś w stylu One Gate Robo Nexus, czyli ekspansji następującej po wybudowaniu jednego gatewaya, Cybernetic Core'a oraz Robotics Facility i dopiero później właśnie zbudowanie tego bardzo szybkiego Nexusa, ponieważ może się spodziewać, że Dimaga na tej mapie także będzie może decydował się na jakiś rodzaj właśnie szybkiej ekspansji, tylko po to, żeby zdobyć jakąś przewagę ekonomiczną nad swoim przeciwnikiem. Tak jak mówiłem, ta ekspansja jest dosyć prosta do obrony na tej mapie, może właśnie Dimaga się na to zdecyduje. White-ra tymczasem zastanawiam się, czy może zamiast tego nie będzie decydował się chociażby na Four Gate na tej mapie, no jest to takie dosyć interesujące otwarcie. I widzimy proba, który tutaj, proba White-ra, który porusza się w stronę bazy Zerga. Jeśli spojrzymy na mapę, to jak na razie White-ra w ogóle nie zdaje sobie sprawy z tego, co robi jego przeciwnik. No i zobaczymy, jeśli te zerglingi złapią tego proba, no to White-ra będzie miał naprawdę duży problem, jeśli chodzi tutaj o w ogóle spostrzeżenie, co robi jego przeciwnik. Jak na razie w ogóle tutaj, jeśli zobaczycie, w ogóle nic on nie odkrył, nic nie widzi. Jedyne, co wie, to to, że znajduje się tutaj troszeczkę creepa, czego mógł się zresztą spodziewać. I mamy Baneling Nest. Bardzo, bardzo szybki Baneling Nest. Dimaga chyba będzie właśnie decydował się na Baneling Busta. No i zaraz zobaczymy, co będzie miało miejsce. Jeśli spojrzymy na produkcję, to jak na razie wymyślane są jedynie Warp Gate oraz chronoboostowany pierwszy Stalker. Tak jak powiedziałem, Cybernetic Core jest postawiony także tutaj na wejściu i tylko jeden Zelot powoduje, że nic nie jest w stanie tutaj wejść. No i czy ten Overlord zostanie zniszczony? Zaraz to zobaczymy. Myślę, że jednak nie.
Dimaga tymczasem swoje zerglingi ma już pod bazą swojego przeciwnika, a jest ich jak na razie tutaj 8, kolejne dwa biegną koło tego Xel'Naga Towera. No i czy zostanie zniszczony ten Overlord padł? No i czy jest Dimaga zablokowany supply'owo? Troszeczkę jest tutaj 26 do 26, zaraz Baneling Nest zostanie skończony i dosyć duży problem, ale już ma tutaj tego Overlorda, więc spokojnie będzie w stanie te Banelingi morfować. Czy będzie je morfował? Jak na razie jest tutaj 10 zerglingów, 6, 5 banelingów jest morfowanych, no i zobaczymy tutaj, jest drugi pylon, bardzo ładnie się tutaj White-ra zabudowuje, chociaż tutaj będzie także bardzo, bardzo, bardzo małe przejście. Myślę, że Dimaga, jeśli będzie atakował, będzie decydował się na zaatakowanie tych dwóch zelotów ze względu na to, że jeśli zniszczy pylona, to te dwa zeloty dalej będą tutaj, żeby atakować. No i zobaczymy w tym momencie te zeloty otrzymują ogromne obrażenia, dodatkowe obrażenia od tych zerglingów, a tych zerglingów jest tutaj naprawdę dużo, trzy z nich atakują z przodu, dwa z nich z tyłu i mamy tutaj jeszcze jednego banelinga, który za chwilę eksploduje. Już drugi gateway nie został tutaj zbudowany i niestety White-ra nie jest w stanie się zablokować. Ten Stargate Void Ray nie będzie tutaj jeszcze przez długą chwilę. Ogromna ilość probe została zniszczona i w tym momencie duckloadra, czyli White-ra GG, jedynie 4 proby pozostały mu, a ta gra trwała jedynie 6 minut czasu gry. Jeśli wszystkie gry tego Best of 7 będą takie szybkie, no to zakończą się tutaj w mgnieniu oka, można powiedzieć. White-ra przegrywa tą pierwszą grę, więc Dimaga. A, zapomniałem jeszcze powiedzieć, że jest to showmatch, ale oczywiście obaj gracze grają o nagrodę pieniężną w wysokości 100 dolarów, więc jest tutaj także o co grać. Dimaga wygrywa tą właśnie pierwszą grę, więc będzie tutaj troszeczkę bliżej tej nagrody pieniężnej, tego, jak to się mówi, hajcu. No i zaraz zobaczymy, co stanie się w grze numer 2, na którą ja oczywiście bardzo serdecznie zapraszam.